Na Allaha, Donaldzie!
Tak, Frau Makrela?
Coś mi wyrosło na majne twarzy.
Proszę pokazać. Bitte.
Donaldzie, tylko bez zbędnych komentarzy.
Ta, t, ta, tata? Frau Makrela, muszę już lecieć. Za dwie godziny mam przesłuchanie w polskiej prokuraturze.
Donaldzie, uważaj na siebie. Coś mi się zdaje, że to wszystko to jakiś podstęp.
Jarek i podstęp? Daj spokój. Lecę. Panowie, ja nie rozumiem, za co wy mnie zamykacie? Przecież ja wszystko dla dobra naszej ojczyzny robiłem. Zabierałem bogatym, dawałem biednym. A że w Platformie nam się nie przelewało? Poczekajcie, niech się tylko Unia o tym dowie. Zobaczycie, wyniszczyciele praworządności.
No, od dziś tu jest twój nowy dom. Ha, z Brukseli do celi.
No, cześć chłopcy, skąd jesteście? I za co siedzicie, jak można wiedzieć?
Z Syrii za gwałty. Jeśli mamy siedzieć razem, musisz przestrzegać naszych zasad. Każdemu nowemu albo wydłubujemy oko, albo... <laughs>
Klawisz! Dlaczego mnie wrzuciliście do celi z samymi ciotami?
O stary, masz nas za cioty?
Jakoś nie widzę, żeby ktoś tu był jednooki.
Do stu tysięcy europosłów. Racja, Doniu. Pomyliłem cele. Chodź za mną. Właśnie tu jest miejsce dla takich jak ty. Stara gwardia. Donek, że ciebie w końcu złapią, to się nie spodziewałem. Ale dobrze być znowu razem.
Grzesiu! Ewka? Co, co ty tutaj robisz?
No wiesz, sam przepychałeś te parytety. Porówno kobiet w Sejmie, to i razem nas wrzucili.
No, to to ja rozumiem. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Wreszcie sobie odpocznę i to w doborowym towarzystwie. Co? Co się tak patrzycie? Jakbyście ducha zobaczyli?
Donald, bo wiesz, jakby ci to, no ten teges, Jarek nie rządzi już od tygodnia.
Tak? No a kto wygrał?
Korwin, Donaldku, Korwin!
Na szczęście to był tylko sen.
Dla kogo szczęście, dlatego szczęście. <laughs>